Mój mąż zaproponował mi związek poliamoryczny, ponieważ już sypiał z pewną parą, ale jego rodziców nie obchodzi zdrada sama w sobie, tylko to, że przespał się z mężczyzną, co jest dla mnie naprawdę niepokojące pod każdym względem, i otrzymuję mieszane opinie od tych kilku osób z prawdziwego życia, z którymi o tym rozmawiałam, więc przydałaby mi się rada od zupełnych nieznajomych. Ja mam dwadzieścia sześć lat, a mój mąż dwadzieścia siedem, jesteśmy małżeństwem od nieco ponad roku i razem od czterech lat. Spędziliśmy dużo czasu przed ślubem, rozmawiając o tym, czego chcemy od małżeństwa, więc myślałam, że jesteśmy na tej samej stronie we wszystkich ważnych sprawach. Bardzo go kocham, jest słodki, pomocny i ogólnie był moim wymarzonym partnerem aż do zeszłego tygodnia. Nagle pewnego wieczoru usiadł i powiedział, że chce o czymś porozmawiać. Myślałam, że to będzie coś drobnego, jakaś frustracja, zły dzień w pracy czy coś w tym rodzaju, ale zamiast tego zaczął mówić o tym, jak dowiedział się, że jego najlepszy przyjaciel i żona są poliamoryczni. On i jego przyjaciel zaczęli więcej o tym rozmawiać, dlatego uważa, że chciałby tego spróbować i chciał wiedzieć, co o tym myślę. Natychmiast poczułam ścisk w żołądku. Zawsze mieliśmy wspaniałe życie seksualne i nigdy nie dał mi żadnego powodu, by sądzić, że interesuje się kimś innym. Powiedziałam mu, że nie interesuje mnie związek poliamoryczny, że chcę być z nim monogamiczna do końca życia. Gdyby na tym się skończyło, myślę, że nie byłoby aż tak źle, ale wtedy poprosił mnie, żebym poczytała na ten temat i dopiero potem zdecydowała. Odpowiedziałam, że nie, bo już wiem, jak się z tym czuję. Zapytał, czy chociażbym to przemyślała i z jakiegoś powodu to uderzyło mnie w czuły punkt. To było jak natychmiastowe obrzydzenie połączone z gniewem. Wstałam i powiedziałam mu, że jestem zbyt zdenerwowana, by kontynuować rozmowę i że potrzebuję przestrzeni, więc tej nocy będę spać w pokoju gościnnym i że porozmawiamy później. Od tamtej nocy czuję ogromny wstręt za każdym razem, gdy na niego patrzę. On wciąż próbuje się wycofać, ale wiem, że naprawdę chciał być poliamoryczny. To nie chodzi tylko o to, że poruszył ten temat, ale o te kolejne dwa razy, kiedy o to prosił, po tym jak już powiedziałam, że nigdy nie czułabym się z tym komfortowo. To tak, jakby go to w ogóle nie obchodziło. Myślał, że może mnie przekonać i sprawia to, że czuję się okropnie, bo zastanawiam się, do czego jeszcze będzie mnie naciskał, jeśli powiem nie i skoro już chcę sypiać z kimś innym, to jak mam ufać, że nie zrobi tego za moimi plecami. Nadal śpię w pokoju gościnnym i myślę o tym, żeby po prostu teraz wystąpić o rozwód, kiedy byłoby łatwiej podzielić wszystko i pójść osobnymi drogami, zamiast czekać kilka lat, aż złamie mi serce. On mógłby iść robić, co tylko chce, a ja mogłabym znaleźć kogoś, kto chce tylko dobrego, solidnego i monogamicznego związku ze mną. Ta myśl mnie zabija, ale czuję, że teraz będzie bolało bez względu na to, co zrobię. Chociaż nadal go kocham, nie sądzę, żebym była w stanie zapomnieć i nie widzieć mojego męża proszącego mnie o otwarty związek, a sama myśl o tym, że miałby mnie dotknąć, wywraca mi żołądek. On jest zły i sfrustrowany, bo rzekomo go skażę za zadanie pytania, ale szczerze mówiąc, nie wiem, czego się spodziewał. Jest część mnie, która myśli, że rozwód to przesada, ale obrzydzenie jest tak silne, że nie mam wielkiej nadziei na powrót do tego, co było. Cześć, czy jestem dupkiem? Komentarze. Te komentarze są nie na miejscu. Jesteś absolutnie dupkiem za sposób, w jaki sobie z tym radzisz, niekoniecznie za odejście.
Opublikowałaś to, żeby ludzi zdenerwować. Twój partner przynosi coś, co uważa za bezpieczną przestrzeń, a ty to zamykasz, zanim w ogóle dowiesz się, o czym on mówi. Z twojego posta jasno wynika, że nie wiesz, czym jest poliamoria, odmawiasz nauczenia się czegokolwiek więcej na ten temat, kiedy on cię o to prosi, i odmawiasz nawet sprawienia mu tej przyjemności i przemyślenia tego dłużej niż te trzydzieści sekund, które zajęło ci przejście przez opisaną rozmowę. Następnie karzesz go biernie agresywnie i natychmiast szukasz wyjścia, podczas gdy on desperacko próbuje to naprawić. Co się stało z wybaczeniem, dawaniem łaski albo na dobre i na złe, proszę. Jak powinnaś była to rozwiązać? Powiedzieć mu łagodnie, ale stanowczo, że jesteś przeciwna czemukolwiek innemu niż monogamia, ale że ponieważ go kochasz, poczytasz trochę więcej o tym stylu życia i naprawdę to rozważysz. Potem przeczytać jeden lub dwa artykuły i już następnego dnia, kiedy oboje byście się wyspali, powiedzieć mu: spójrz, przeczytałam X I na ten temat jako przysługę dla ciebie, ale nadal czuję się strasznie niekomfortowo. Po przemyśleniu mogę cię zapewnić, że nigdy nie będę chciała niczego innego niż monogamia. Daj mu szansę powiedzieć: okej kochanie, dziękuję za rozważenie tego, doceniam, że potraktowałaś to poważnie. Jeśli on tego nie zrobił lub nie robi, wtedy pokazuje ci bardzo dużo. Nie możesz wyciągać wniosków z jednej głupiej rozmowy w każdym razie. Jesteś dupkiem za to, że nie stworzyłaś bezpiecznej przestrzeni dla swojego męża i nie okazałaś nawet mniej niż zero łaski. Wiem, czym jest poliamoria, nie muszę tego rozważać, żeby wiedzieć, że nie ma absolutnie żadnych warunków, pod którymi kiedykolwiek czułabym się komfortowo, mając coś innego niż romantyczny i seksualny związek wzajemnie monogamiczny. Znam swoje granice i on też je zna. Rozmawialiśmy o takich rzeczach, zanim się pobraliśmy. Nie ma tu tak naprawdę nic do wybaczenia. Jeśli tego właśnie chce, to szanuję go mniej za próby wycofania się z tego, bo to oznacza, że jest chwiejny i niestały, nie trzyma się tego, co mówi, gdy pojawiają się konsekwencje. Myślę, że częścią odrazy, którą czuję, jest właśnie to, że nie tylko zaproponował coś, o czym doskonale wie, że stoi w sprzeczności z moimi fundamentalnymi wartościami, i potem naciskał, gdy powiedziałam nie, ale nawet nie potrafi się tego trzymać później. Byłoby lepiej, gdyby powiedział coś w stylu: chciałbym spróbować czegoś takiego, ale słyszę cię, kiedy mówisz, że absolutnie nie jesteś tym zainteresowana, to nie jest dla mnie czynnik decydujący, więc porozmawiajmy o tej części, zamiast tylko mówić, że to było tylko pytanie i że to nie jest takie ważne, przestań odmawiać, kiedy próbuję cię dotknąć, bo czujesz się niekomfortowo i potrzebujesz przestrzeni, żeby się uspokoić, nie podoba mi się to. Edycja pierwsza wow to dostało mnóstwo odpowiedzi, cześć, czytam je najlepiej jak potrafię, zamierzam zastosować się do rady, żeby zrobić badania na choroby przenoszone drogą płciową, a moja ginekolożka znajdzie dziś dla mnie termin, żeby to zrobić. Nie sądzę, żeby zdradzał mnie fizycznie, ale lepiej zapobiegać niż żałować. Myślę jednak, że prawdopodobnie jest ktoś, kto go interesuje, być może żona jego przyjaciela albo nawet sam jego przyjaciel. Nigdy nie wyrażał, że jest biseksualny, ale to nie znaczy, że nim nie jest. Nie znam ich zbyt dobrze, więc nie mogę spekulować na temat ich roli w tym wszystkim. Postaram się być wyrozumiała i założyć, że z ich strony nie było żadnych intryg i że on po prostu podchwycił to od przyjaciela i rzucił się na głęboką wodę.
Chcę jasno powiedzieć, że go nie ignoruję, możemy rozmawiać o każdej innej rzeczy, która się dzieje, ale nie jestem gotowa kontynuować tej rozmowy z nim i on o tym wie. Chcę być spokojna, kiedy do tego wrócimy, a jego zachowanie w tej chwili zupełnie nie sprzyja poczuciu spokoju. Za każdym razem, gdy znowu to porusza, czuję do niego coraz większy wstręt, ale on wydaje się zdeterminowany, żeby kopać ten dół głębiej, zamiast pozwolić, żeby sprawy się uspokoiły. To oraz nieprzyjmowanie pierwszego dnia jako odpowiedzi jest dla mnie większym problemem niż sama prośba o poliamorię. Myślę, że spotkam się z prawnikiem tylko po to, żeby przejrzeć dostępne opcje. Na tym etapie nie mam wielkiej wiary w to, że terapia zmieni to, jak teraz się do niego czuję, ale byłabym skłonna spróbować kilku sesji, żeby móc powiedzieć, że próbowaliśmy. Zaproponuję to dziś wieczorem i zobaczę, co opowie. Edycja druga. On nie uważa, że terapia jest potrzebna, po prostu chce wrócić do tego, jak było, zanim to poruszył. Powiedziałam mu, że to nie wchodzi w grę, nie da się odłamać złamanej kości, ona musi się zagoić. Zapytałam go, czy ma kogoś konkretnego na myśli, a on powiedział, że nie, ale nie jest zbyt dobrym kłamcą i niezbyt mu wierzę. Mówi, że to był tylko pomysł, że nikogo nie ma i że nic się nie wydarzyło, ale jednocześnie nie chce pokazać mi wiadomości między nim a jego przyjacielem, żebym mogła zrozumieć treść rozmowy, którą prowadzili. Uszanuję jego wybór, ale to wystarczy, żeby przekonać mnie, że coś ukrywa, nawet jeśli nie jest to trwający romans, i to jest problem. Mam umówione spotkanie z prawnikiem za kilka dni, poczekam do tego czasu z podjęciem decyzji i wybiorę się na krótki samotny wyjazd, żeby odwiedzić moich dziadków w ten weekend, zaczerpnąć świeżego powietrza i nabrać perspektywy. Spróbuję zaktualizować sytuację w przyszłym tygodniu, po tym jak przyjdą wszystkie wyniki i będę miała okazję omówić wszystkie fakty z profesjonalistą. Dziękuję za wsparcie i życzliwe rady. Aktualizacja pierwsza. Wiele osób chciało aktualizacji i podjęłam kilka trudnych decyzji. Zastosowałam się do rady Lilo i zrobiłam badania na choroby przenoszone drogą płciową, na szczęście wynik był czysty. Zasugerowałam terapię, ale mój mąż nie uważa jej za potrzebną, wątpię, żeby zmieniła moje uczucia, więc nie będę naciskać. Stał się nadmiernie ochronny wobec swojego telefonu po tym, jak poprosiłam go, żeby pokazał mi rozmowę z przyjacielem poliamorycznym, żebym mogła zrozumieć kontekst sytuacji. Nie naruszyłoby to jego prywatności, ale wyraźnie jest coś, czego nie chcę, żebym zobaczyła i to mi wystarcza. Przestało mnie obchodzić, czy coś już się dzieje, czy jest to tylko pragnienie, żeby się działo, mętna postawa jego zachowania mówi mi wszystko, co muszę wiedzieć. Kusiło mnie, żeby skontaktować się bezpośrednio z jego przyjaciółmi i poznać ich wersję, ale w przypadku niewierności szczerze wolałabym nie obciążać się szczegółami. Odbyłam w ten weekend głęboką rozmowę z moimi dziadkami i wczoraj rozmawiałam z prawnikiem. Od teraz planuję iść naprzód z rozwodem. Bez dzieci oraz bez wspólnej nieruchomości czy długów, ponieważ czekaliśmy z kupnem domu do zakończenia rezydentury, powinno być łatwo podzielić finanse. Umowa najmu naszego mieszkania i tak wygasa za kilka miesięcy, więc planuję się wyprowadzić po przekazaniu wiadomości i po prostu płacić swoją część czynszu w obecnym miejscu do czasu odnowienia umowy. Jestem załamana, ale jestem przekonana, że to najlepszy ruch. Już mu nie ufam, brzydzi mnie jego zachowanie od momentu, gdy o to poprosił i uważam, że najlepiej jest uciąć straty, zanim zajdziemy jeszcze głębiej.
Gdyby był gotów być transparentny i zrobić cokolwiek, by odbudować zaufanie, byłoby inaczej, ale tak nie jest i nie chcę wkładać wysiłku, którego on sam nie jest zainteresowany włożyć. Z czasem będzie dobrze. Więc tak, to nie jest szczęśliwe zakończenie, ale myślę, że leży to w moim ogólnym najlepszym interesie, a jeśli on nie jest szczęśliwy z monogamią po roku małżeństwa, to leży to również w jego najlepszym interesie. Mam nadzieję, że uda nam się rozstać spokojnie i bez większego dramatu. Komentarze: jesteś bardzo zabawna, rozwiodłaś się z kimś, bo zasugerował, żebyś rozważyła poliamorię, dlaczego nie poświęcisz kilku minut na zastanowienie się nad tym, a potem nie potwierdzisz, że nie czujesz się z tym komfortowo i nie pójdziesz dalej. Po pierwsze, nie potrzebuję kilku minut, żeby myśleć o czymś, co wiem o sobie od czasów, gdy byłam nastolatką, obserwując tysiące sposobów, w jakie inni nastolatkowie rozbijali swoje związki. Jestem monogamiczna, nie interesuje mnie seks poza zaangażowanym, monogamicznym związkiem i mimo że na studiach byłam wystawiona na kontakt z wieloma osobami o alternatywnych stylach relacyjnych, stylach życia, nawet perwersyjnych i niektórymi, które lubiły regularnie sypiać z innymi ludźmi. Pozostaję stanowczo monogamiczna, wiem, kim jestem, wiem, czym jest poliamoria i wiem, że jej nie chcę. Po drugie, minęło kilka tygodni i miałam aż nadto czasu, żeby to przemyśleć, odkąd on nieustannie do tego wraca i nadal jestem absolutnie niezainteresowana dążeniem do czegokolwiek innego niż zaangażowana monogamia. Gdyby ktoś zapytał mnie, czy chcę popełnić zaplanowane morderstwo, nie potrzebowałabym kilku minut na zastanowienie się, żeby znać odpowiedź. Wolno po prostu wiedzieć pewne rzeczy o sobie samej. Jesteś tą złą, czy jakkolwiek brzmi ten skrót. dwa. Twój mąż próbował przeprowadzić z tobą szczerą rozmowę, a ty w zasadzie zaatakowałaś go za bycie szczerym. Po pierwsze, nie masz dowodów na to, że twój mąż naruszył zaufanie małżeńskie. Po drugie, nie próbowałaś zrozumieć, czego on potrzebuje. Po trzecie, to, że nie chce terapii, może być bezpośrednią reakcją na to, jak się zachowywałaś. Nie sądzę, żebyś naprawdę była zaangażowana w to, by ten związek zadziałał. Nie zaatakowałam mojego męża. Powiedziałam, że nie będę uczestniczyć w poliamorii. Nie wygłaszałam żadnych komentarzy na temat poliamorii jako takiej w naszych rozmowach, jedynie to, że jest to dla mnie czynnik decydujący. Poprosiłam o przestrzeń, by zachować spokój, czego on nie uszanował. Poprosiłam o kontekst i wyjaśnienie tego, co on i jego przyjaciel omawiali, czego nie zapewnił. Zapytałam, czy byłby skłonny pójść na terapię, a on powiedział, że nie. Uszanowałam jego prywatność i starałam się go o nic nie oskarżać ani nie reagować gniewem. Szczerość jest cenna, ale każda komunikacja, także szczera, ma konsekwencje. To, że był szczery, informując mnie o swoim pragnieniu bycia poli, jest dobre, ale naturalną konsekwencją jest to, że faktycznie ogłosił, iż mamy fundamentalną niezgodność jako para. Po pierwsze, mój mąż nie musiał mnie zdradzić, żebym zdecydowała się na rozwód. Nieakceptowanie odpowiedzi nie i odmowa włożenia jakiegokolwiek wysiłku w wyjaśnienie lub rozwiązanie sytuacji to wystarczający powód, by odejść. Podejrzenie niewierności także jest wystarczającym powodem, by kogoś zostawić, nie musi być udowodnione. Po drugie, rozumiem, czego on potrzebuje, po prostu nie jestem gotowa mu tego zapewnić, a więc najłagodniejszym rozwiązaniem jest rozstanie, aby on mógł realizować swoje potrzeby, a ja swoje.
Po trzecie, jeśli to jest jego stanowisko, wydaje mi się to jeszcze lepszym powodem, by odejść. Nie ma innego rozwiązania poza udawaniem, że to nigdy się nie wydarzyło, a nie podoba mu się moja propozycja, więc nie widzę powodu, dla którego miałabym wkładać wysiłek, którego on sam nie wkłada. Edycja, cóż, romans potwierdzony. Ci, którzy myśleli, że chodzi o jego poli znajomych, mieli rację. Żona skontaktowała się ze mną, żeby się przyznać i przeprosić, ponieważ oboje nie wiedzieli, że ja do tej pory nie wiedziałam, myśleli, że mamy układ i nie pytaj, nie mów, więc to nie ich wina. Trwało to od kilku miesięcy. Koleżanka z rezydentury potrzebuje współlokatorki, więc przeprowadzę się do niej za dwa tygodnie. Mój tata i wujek przyjadą, żeby mi pomóc i być moim bezpiecznym planem wyjścia, kiedy powiem mu, że to koniec. Najsmutniejszą częścią dla mnie jest to, że przez cały ten czas był biseksualny i w ukryciu. Mógł mi o tym powiedzieć w dowolnym momencie naszego związku, a ja bym go wsparła albo pomogła mu znaleźć potrzebne wsparcie. Mam nadzieję, że zgodzi się zrobić to po cichu i szybko, ponieważ wiem, że jego rodzina oszaleje, jeśli dowie się całej sytuacji, a nie chcę tego dla niego, jakkolwiek bardzo mnie to boli. Skupię się na pracy i na mojej przyszłej współlokatorce, która także przechodzi przez poważne rozstanie, więc myślę, że nawzajem sobie pomożemy. Ostatecznie będzie dobrze. Aktualizacja druga. Nigdy nie myślałam, że to powiem, dziś się potwierdziło, że od kilku miesięcy spotykał się z parą poliamoryczną, którą uważałam tylko za jego przyjaciół. Kilka tygodni temu poprosił mnie o otwarcie naszego związku na poliamorię, powiedziałam nie i od tamtej pory wszystko szło w dół. Już przygotowywałam się do odejścia, ponieważ jego zachowanie przekroczyło granice i w głębi serca wiedziałam, że jest coś więcej, nawet jeśli nie miałam dowodów. Żona z tej pary zadzwoniła do mnie, żeby przeprosić i wyjaśnić, bo on w końcu przyznał im, że ja nie wiedziałam. Chciała upewnić się, że teraz wiem i że nigdy by się z nim nie zaangażowali, gdyby wiedzieli, że się na to nie zgadzam. Nie winię ich, on okłamywał wszystkich. Nawet nie wiedziałam, że jest biseksualny. Nigdy się tego nie spodziewałam przez te cztery lata, które byliśmy razem. Rozmawialiśmy o monogamii i moich silnych uczuciach na ten temat przed ślubem, on był z tym całkowicie zgodny. Myślałam, że jesteśmy naprawdę szczęśliwi. Nie ma wielu osób, z którymi mogę o tym porozmawiać, zwłaszcza teraz, gdy znam całą historię. Jego rodzina jest konserwatywna, religijna i prawdopodobnie by go wydziedziczyła, a ja tego nie chcę. Moi rodzice i jeden z moich dziadków wiedzą, że go zostawiam, ale nie znają dokładnych powodów. Wspierają mnie niezależnie od tego, ale nie chcę im przekazywać nowych informacji. Nie chcę stawiać go przed wspólnymi przyjaciółmi, nic dobrego by z tego nie wynikło. Czuję się teraz taka smutna i pusta. Odejście jest najlepsze i jestem temu oddana, zwłaszcza teraz, ale zastanawiam się, czy kiedykolwiek naprawdę go znałam. Osoba, z którą się spotykałam i którą poślubiłam, nigdy by mi tego nie zrobiła.
Cieszy mnie tylko to, że stało się to, zanim jeszcze bardziej pogłębiliśmy małżeństwo. Nie potrafię sobie wyobrazić przechodzenia przez to z dziećmi do ochrony. On jeszcze nie wie, że ja już wiem. Przeprowadzę się do współlokatorki z pracy, która potrzebuje współlokatorki, więc myślę, że pozwolę, by wszystko toczyło się dalej, aż się wyprowadzę i zostanie złożony pozew, ale czuję się też okropnie, wracając do domu za kilka minut i patrząc na niego, wiedząc. Edycja. Myślę, że zapalnikiem było to, że po tym, jak poprosił mnie o otwarcie naszego związku i nękał mnie tym, gdy powiedziałam nie, byłam coraz bliżej odkrycia prawdy, więc zwrócił się do nich po wsparcie emocjonalne. Żona powiedziała, że już z nim skończyła z tego powodu, ale jej mąż wciąż decydował, co zrobić. On nadal nie powiedział mi ani słowa na ten temat. Tchórzostwo całej tej sytuacji jest odrażające. Wczoraj wieczorem przeprosił w cudzysłowie za swoje zachowanie i przyniósł mi kwiaty, ale nie przyznał się do zdrady. Bardzo się stara, by być optymistyczny, uważny i naprawić sprawy i jest miły teraz, gdy z nim skończyli, próbuje odzyskać moje względy, nie przyznając się do naprawdę istotnej części. Przynajmniej ułatwia mi to odejście, chyba. Jestem nim tak bardzo zmęczona. Miałabym mniejsze opory, gdyby jego rodzina się dowiedziała. Myślę, że jego rodzice byliby na niego wściekli za zdradę z kobietą, ale by to przełknęli. Gdyby dowiedzieli się, że jest bi i że jest zaangażowany w poliamorię, prawdopodobnie po prostu B Y go odcięli i nigdy więcej się do niego nie odezwali, jednego z jego kuzynów wyrzucili za bycie gejem. To mogłoby też wpłynąć na jego pracę. Uważam, że zasługuje na konsekwencje za zdradę, ale nie za bycie sobą, to już za dużo. Aktualizacja trzecia. Wiele osób pytało, jak potoczyły się sprawy po tym, jak powiedziałam mojemu przyszłemu byłemu, że złożę pozew o rozwód. W końcu mam chwilę, żeby to opublikować po bardzo intensywnym tygodniu. Trochę przyspieszyłam harmonogram, ponieważ jego zachowanie zaczęło być niepokojące. Telefon od kochanków zbiegł się z tym, że mój były bardzo usilnie próbował przepraszać i naprawiać sprawy, ale bez przyznania się do zdrady ani czegokolwiek więcej. Współlokatorka z rezydentury szukała współlokatorki, więc zrobiłam plany, żeby się do niej wprowadzić, poinformowałam też moich rodziców i kilku bliskich przyjaciół o sytuacji. Mój prawnik doradził mi, żebym porozmawiała z moim byłym, zanim zostaną doręczone dokumenty, więc zaplanowałam tę rozmowę tuż przed wyprowadzką, co stworzyło niezręczną sytuację, w której mieszkałam z niewiernym byłym, który nie wiedział, że ja już wiem. Pierwotnie planowałam wyprowadzić się w następny weekend, ale sprawy przybrały zły obrót w tym tygodniu, mój były zaczął się nakręcać, ponieważ nie reagowałam na jego próby łagodzenia sytuacji i to ostatecznie eskalowało do tego, że w czwartek próbował wciągnąć mnie do łóżka wbrew mojej woli. Udało mi się uzyskać awaryjne zwolnienie w pracy i w piątek w większości się wyprowadzić, gdy mój były był w pracy. Moi rodzice przyjechali samochodem, pomogli i potem zostali w pobliżu na wypadek, gdyby mój były wrócił do domu. Mój prawnik złożył dokumenty w piątek. On nie przyjął tego dobrze. Powiedziałam mu, że wiem o zdradzie i że składam pozew o rozwód. Powiedziałam też, że chcę zrobić to po cichu, że wiem, iż jego biseksualność stawia go w niebezpiecznej sytuacji wobec jego rodziny i że najlepiej będzie, jeśli utrzymamy wersję, że mnie zdradził. W razie potrzeby jakichkolwiek informacji może kontaktować się ze mną przez mojego prawnika.
Krzyczał, załamał się, płakał, powiedział, że odmawia zaakceptowania rozwodu i że powinnam dać mu szansę naprawić wszystko. Mój tata wszedł i dopilnował, żeby nie próbował mnie zatrzymać, i wyszliśmy. Po drodze zadzwoniłam do moich teściów i powiedziałam im, że rozwodzę się z nim z powodu zdrady, że dziękuję im za przyjęcie mnie do rodziny i życzę im wszystkiego dobrego, ale że prawdopodobnie nie będziemy już w kontakcie. Jego rodzice byli w szoku, ale zareagowali z dużo większą łaską, niż się spodziewałam. Zablokowałam mojego byłego wszędzie poza pocztą elektroniczną, bo nie jestem w stanie sobie z nim radzić. Moi rodzice wynajęli Airbnb, więc zostałam z nimi i w zasadzie się rozsypałam. Na tym etapie jestem już po przeprowadzce, ta część mojego życia się skończyła. Mój były jest podobno samobójczy według wspólnego znajomego. Mam nadzieję, że dostanie pomoc, bo jego zachowanie w ostatnich tygodniach było naprawdę dziwne, więc zastanawiam się, czy nie doświadcza jakiegoś epizodu zdrowia psychicznego. To nie zmienia faktu, że to już koniec. Nie jest ze mną dobrze, ale będzie. Skupię się na pracy i na dbaniu o siebie przez jakiś czas. To prawdopodobnie moja ostatnia aktualizacja, bo chcę patrzeć w przyszłość. Dziękuję wszystkim, którzy zaoferowali wsparcie i rady, naprawdę to doceniam. Aktualizacja czwarta. Ludzie pytali, jak się trzymam, i pomyślałam, że napiszę na własnym profilu zamiast dalej to rozpowszechniać. Odkrywam, że pisanie o tym pomaga. Mój były przedawkował. Nie wiedziałam o tym, bo bardzo dobrze to ukrywał, ale zaczął używać kokainy. Nie jesteśmy pewni, czy to był wypadek, czy próba samobójcza. Moja teoria to mieszanka obu. Zadzwoniono najpierw do mnie, bo wciąż byłam jego kontaktem alarmowym, ale przekazałam sprawę jego rodzicom, jednak wszystko jest bardzo surrealistyczne. Nie żałuję, że odeszłam, a niektóre rzeczy, których się dowiaduję, to potwierdzają, ale wciąż go kochałam i to czuję się jak kopniak w brzuch. Nie sądzę, żebym kiedykolwiek naprawdę go znała, albo przynajmniej on nigdy nie pozwolił mi poznać swojej prawdziwej wersji. Nie wiem, czy mogłam zrobić coś inaczej, mam wrażenie, że przy wszystkim, w co był uwikłany, coś takiego i tak by się wydarzyło w końcu. Mimo to boli i miałam nadzieję, że rozwiąże swoje problemy i znajdzie bardziej uczciwy sposób życia, a nie ten. Chciałabym, żeby w którymś momencie się otworzył i żebyśmy mogli wspólnie ustalić, co zrobić, zamiast ukrywać rzeczy, aż poszły za daleko. Nie sądzę, żeby był z natury złą osobą, było wiele chwil, kiedy był miły, hojny i empatyczny. Myślę, że jego strach przed wyjściem z szafy oraz presja, jaką on i jego rodzina nakładali na siebie, by dopasować się do określonego wzorca, po prostu zraniły go w sposób, w którym narkotyki na pewno nie pomogły. Poza tym jest ze mną w porządku. Budzenie się w nowym miejscu było tak głęboko kojące, że wiem, iż podjęłam właściwą decyzję. Ja i moja współlokatorka dobrze się dogadujemy. Jestem na ostatniej prostej rezydentury, więc muszę tylko utrzymać skupienie. Moja rodzina i przyjaciele byli bardzo wspierający. Ponieważ mój były zmarł, formalności rozwodowe zostały zakończone. Jego rodzice chcą tylko kilku jego rzeczy z mieszkania, ale ja wezmę to, co jest na jego osobistych oszczędnościach, i wpłacę na konto uniwersyteckie dla jego siostrzenicy i bratanka. Mógł się okazać złym mężem, ale wiem, że kochał te dzieci i chciałby, żeby to mieli. Nie pójdę na pogrzeb, nie wydaje się to właściwe w danych okolicznościach. Oswajałam się z myślą, że będę byłą żoną, ale bycie wdową zamiast tego jest po prostu, nawet nie wiem.
Wkrótce zobaczę się z doradcą, żeby rozplątać część tego wszystkiego. Na razie będę zajęta. Edycja dla osoby, która powiedziała, że to potworne, że nie idę na pogrzeb. Prawdopodobieństwo sceny na pogrzebie znacznie by wzrosło, gdybym się pojawiła, a nikt tego nie potrzebował. Pogrzeby są dla żywych, nie dla zmarłych. Zmarłych to nie obchodzi i nigdy się nie dowiedzą, nawet czy mieli pogrzeb. Jego rodzina zasługiwała na żałobę bez konieczności radzenia sobie z niezręcznością mojej obecności. Ja zasługiwałam na żałobę bez niezręczności bycia blisko nich. W świetle wszystkiego tego, jeśli twoja definicja potworności to troska o uczucia ludzi, którzy muszą radzić sobie z nagłą śmiercią swojego syna w niepokojących okolicznościach, jasne, przypuszczam, że tak. W tym momencie podtrzymuję, że decyzja o nieuczestniczeniu była właściwa.